Siemaneczko, z tej strony Rolniczkowski, witam was w kolejnym odcinku, w pierwszym odcinku z nowej serii. E, Jesteśmy na mapie Osada. Jest to pierwszy odcinek z tej serii. W dzisiejszym odcinku będzie akcja koszenie pszenicy, e, przepraszam, jęczmienia. Będziemy sobie kosić Vistulą, Władimircem T dwadzieścia pięć. Tu już jest przygotowany elegancko rozrzutnik dwuosiowy. Władimircem będzie oczywiście se mykał po drodze. Oczywiście zachęcam was do zostawienia łapeczki w górę oraz subika i zost- zostawienia komentarza. A ja was tu jeszcze tak oprowadzę trochę po tej gospodarce. No tak, tu jest tako o moja samoróbka, talerzóweczka, kamienie ponakładane, żeby trochę chociaż do ziemi się wrywała, wbijała. Tutaj mamy grudziąca dwuskibowego, zwykły grudziąc. Mm. A tutaj mam sobie kultywatorek, yy, też grudziąc, taki zielony, coś takiego elegancko. Tu jest kurnik, yy, a tutaj mamy, o, tu się zaczęło, tutaj jest, moi drodzy, termit, opryskiwacz do wykonywania zabiegów w polu. Tu mamy rozsiewacz kos, przerobiony na ciągany do traktora. Yy, I tu mamy siewnik też przerobiony do traktora. Taki o, fajne tu nalepeczki, takie o, że se go tu tak dopieścił, lampeczki z tyłu LEDowe. Oczywiście bez kabli. Więc no, tak to by wyglądało. Tu mamy taką oto wiatkę elegancką. Proszę bardzo. A ten budynek będziemy bulić, ale to tam już w dalszych odcinkach. Ogólnie gospodarka tak wygląda. Elegancko tu tego. Domek tak wygląda. Więc ja już nie przedłużam. Pierwsze co zrobimy, to pójdziemy do sąsiada, w ogóle się go spytać, czy mi zajedzie Władimircem na pole. Oj, ciekawe, czy będzie miał czas. Ciekawe, czekaj, niech se tutaj auto elegancko przejedzie. Witam pana. Idziemy do sąsiada. Ciekawe, co tam ten sąsiad porabia. Już się boję. O, kury są, świnie kwiczą. O mój Boże, on tam coś trzydziestką robi. Oj, będzie ciężko. Nie wiem, czy będzie miał czas. Hej, sąsiad!
Halo, ej, chłopie, dajcie się.
Sie... Siema, sąsiad, co ty robisz?
Nie strasz tu, chłopie.
Spokojnie, sąsiad, żyjesz, kajże się. O, tu żeś je, żeś przeleciał jak błyskawica. <laughs> Przez pół łąki.
Chłopie, żeś mnie wystraszył, nie ci się robi.
Sąsiad, przepraszam, że cię wystraszył. Sąsiad, ja mam sprawę.
Dałbyś radę <laughs> taką sprawę, czy byś mnie dał radę Władimircem podjechać na pole z rozrzutnikiem?
Jaką sprawę? Ja nie mam czasu.
Jak nie masz czasu? No proszę cię, sąsiad.
To tobie łąkę koszę. Chcesz łąkę wykosić, to, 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 to nawet ci łąki nie wykoszę, bo zaś coś chcesz. Cały czas coś chcesz. Beze mnie to byś nie dał rady.
Ale no sąsiad, no proszę, bo ja tu nagrywam teraz, a ty ryczysz po mnie.
Dobra, jedzie. Witam wszystkich, witam wszystkich, siemanko.
No, zapraszam na kanał do Rafała. Do mojego sąsiada. Jak...
Ktoś mnie wystraszył.
A tam są, już, już, już nie przeżywaj, nie przeżywaj.
Przyczepę, kiedy tą przyczepę biorę?
A to moja przyczepa też, o widzowie, bo se pożyczył. Taki to. A po mnie tu ryczy, a sam pożyczo. Po, pozy, po, po, pożyczo. Ty sąsiad, to co, pomożesz?
No dobra, no to pomogę ci, tylko ciapka zgaszę.
Dobra, jo, jo już tam Vistulą będę pomału wyjeżdżał.
Czym mam jechać?
Władimircem.
Z rozrzutnikiem twoim?
Po, powinien odpolić. Ropa jest zalano.
Czy tu jest czterdzieści biegów.
<laughs> Nie wiem, czy to ogarniesz, sąsiad. Pomału tam ja da pierwszy jak coś. To tam, to tam się, to tam się, to tam się ucz, sąsiad, ucz, ucz.
Jedź pomału, pierwszy, nie wiem, czy jak zepsuję, to ja nie płacę.
Nie, spokojnie, to jest ruskie, to jest odporne. Ruskie nie łamią się. Tu mamy kościół. Można iść, sąsiad tu zawsze chodzi.
No dobra, jadę sobie postawię ci
Sąsiad! Kogo to cyklop na moim drzewie? Ktoś tu cyklop ten.
chyba Waldka.
Co tu się stanęło?
Waldek jeździł z tym.
Cyklop leży tu. Kto mnie tu cyklop położył? Jakaś aż z bistuli mi bieg się wybił.
Jak?
Taki zielony. Czerwony.
Podobno jak mój.
Hm.
Ale mój stoi na gospodarstwie chyba. Ty ukradli mi cyklop. Ja sobie tam pogadam. A w kościele kamery są, to wszystko będziemy wiedzieć.
Sąsiad, hamuj, bo skręcamy! O, tu za mną, tuti, tuti. Sąsiad, kaj ty jedziesz? Ślepy! Napity, że się je. Ogólnie tu mamy jeszcze, widzowie, soję. Mm, też jest nasze pole, to tu też ta pszenica jest nasza. Ale my sobie dzisiaj wjeżdżamy do... Yy, o, na to pole tu po lewej.
Ja to jeździć nie umiem.
Oczywiście... Aha, spokojnie, sąsiad.
Ale jęczmień kosisz?
Oczywiście nie ma... Oczy... Co?
Jęczmień kosisz czy jęczmień? Jęczmień czy pszenicę?
Wiesz, nie wiem, chyba ten, pszenicę. Suchszoje mi się wydaje.
No.
E, oczywiście, widzowie, nie mamy sieczkarni w Vistuli. Więc się tu nie ten... Też się nie spodziewajcie jakiegoś szału, bo będzie tyle tracić. Łożek na drogę nasu.
Padem je.
Zostań tam, sąsiad, na swoim. Sąsiad!
Nie ma opcji.
Header pokrzywiłeś, sąsiad.
Ale masz szczęście, ale masz szczęście, że opony są odporne we Władku.
Nie ma asfaltu, nie ma. No.
Bo by już przebite były od noży. Sąsiad, uciekaj!
Dobra, jo, tu se...
Poleciał, traktor zostawił.
To idę łąkę twoją kosić.
Zgasił, o, o, zgasiłeś to chociaż. Jedź to tam koś. O Boże, widzowie, sąsiad dzisiaj taki jakiś narwany, Władkiem mu coś to nie szło ta jazda tragicznie. Dobrze, że ludzi nie porozjeżdżał.
No bo tam tysięcy, że biegłem ruszyć.
A tam biegi. Na dole też może jak w trzydziestce. Łopanie Vistula tu nie chce przejechać pod drzewem. Ogólnie widzowie, tu sąsiad ma pole obok.
A ogólnie to ja już zacząłem kosić.
No i elegancko tam koś mi tą łąkę. Masz, a przewrócić to se będę przewracał, tam są. Też myślę, też myślę, że odcineczki fajne z tego wyjdą.
Masz przewracarkę?
Tu widzowie muszę uważać na płot.
Masz przewracarkę?
E, e, ty masz przewracarkę, sąsiad.
Aha. A to wszystko moim sprzętem porobisz? I ty se weźmiesz.
E, nie, sąsiad, ja mam swoje, ja nie chcę twojego.
Ja mam swoje.
Ja, ja tam swoim, ja ino traktorem samym przyjadę, ja tam ino se poczepia. Bo to tam są moje. Ja, ja, ja ten, to tam sąsiad się ino nie dziwej. Jak cię kiedy nie będzie, pójdziesz do kościoła, w niedzielę będę przewracał. Jak będziesz słyszał jakiegoś Władka, to nie jo. To to sąsiad.
Jest poniedziałek, jak kogoś tam się wiedzieć. To co, będziesz siano suszył tydzień?
No.
No.
Tydzień, bo to musi być suche.
Tak, to ja zaraz do, do Waldka jadę i niech bo mi tu tydzień traktory nie będzie jeździł.
To musi być kruche. Tam ksiądz jeszcze w nie...
A bo ja se to, ja se to wysuszę, sprasuję i mogę ci sprzedawać kostki.
No. O mój Boże, już się boję, te twoje ceny z kosmosu. Ty...
Nie no dobra, susz sobie. Możesz mój sprzęt brać, ale traktor swój. Sąsiad to jednak mimo nic. Bo to, że ja nie mam nic pożyczam, a ten co?
Ja, ja, tam, ja tam odrobię.
Ty kosisz?
Ja tam odrobię, sąsiad.
A zapomniałem, bo jeżeli ci nie płacił za to, to jeszcze, że bęben chyba urwał.
O, widzisz, żeś mi za koszenie, za, za, za usługę żeś mi nie płacił.
Że zawa zawalił.
Każdej zawalił, co to żeś?
A jak ją cię skasuje za, za łąkę, to tu stoi zgrabiarka, którą sąsiad będzie pożyczał.
Ja, to ty mi, to mi tutaj pierw pieniądze za te. Za usługę koszenia.
Dobra, to do domu tam później, jak skoszę.
Tam tylko tam kosiarki sobie jeszcze nie połą, bo zapylosz tą trzydziestką. Wystarczy, żeś mi w...
Sześć na godzinę jadę.
Wystarczy, że, że, że mi cię Władka połomałeś. Ale nie ma jakoś tragicznie. No trochę zje, no. Oj, też ci za to potrącę.
Vistula ładnie pracuje.
I tu trzydzieści cały
Ty, bo tam cię trzydziestka zaraz przegrzeje i tam dajesz tak po obrotach, bo mnie Vistula to elegancko chodzi. Nową chłodnicę mam. A tam to już masz starą, dwudziestoletnią.
dwa tysiące, dwa tysiące czterysta obrotów tylko.
Sąsiady się tak z tobą zagodą, że ja nie zobaczę, że mam pełne.
To co ja mam tam podjeżdżać? Czy co?
Spokojnie, sąsiad, sobie dam radę.
Czy co podjeżdżać?
Ja se podjadę, sąsiad, ty się tam nie martw, ty tam koś. I, bo jeszcze Władka mi zepsu... Dobra, nic tam nie, nic nie słyszałeś. Walkie-talkie coś tam skrzyczy, krz, krz. Boże, Jezus, skrzynię gdzieś mi we Władku zakleszczył sąsiad. Dobra, cyk, cyk, mógł. Dobra, o, od tego wołek. No, widzicie, widzowie, no, Władek będzie miał co robić z tym rozrzutnikiem. O, i ta rura w tym Vistuli, o pania, mnie wygięło tu. Nisiu...
Jedynie to możesz zapłacić za, bo tu dużo kamieni. Na tej łące. A noże to tak wystrzelają, że pełno kukurydzy. Kukurydzy jest ty. I noży i kamieni.
<laughs> Patrzcie, widzowie, jak się to elegancko prezentuje. Zestawik piękny. Władzio z przyczepką. Znaczy, przepraszam, rozrzutnikiem. Przełożyłem, sąsiad mi przyszedł pomóc na, szyb na szybkości burty. Założyli my. I jest elegancko.
No. Adapter, że ściepał w rękach. Nie chciał dzwonić po Waldka, żeby turem przyjął
Ja po nikogo, nie, ja, ja nie chciał, ja by ze sobą dał radę, ale ten tak, żeby lepiej się robiło, to zawsze po ciebie.
No. A adapter jakby żeś ściepał są.
Co?
Jak żeś adapter ściepał są?
Eee, rękami.
No rękami.
I kluczem.
Dobrze, że, że, że Jorzek przyszedł, bo by cię przygniotło i bym nie przyszedł ani łuki wziąć, ani trowy, ani niby nie pomogłeś mi przy tych przywykowkach.
A to ty mnie tylko do roboty, żebych ci pomagał, mnie trzymiesz. Tak się sąsiada martwisz.
A ja ci... A, a kto się martwi, żeby mi łąkę wziął? Jak nie chcesz, to dzwonię do Waldka, Waldek w zaru przyjedzie i nasienisz.
A, Waldek ten złodziej zasrany. On ma dość pola, nabrał hektarów na pół dziedzinie. Wszystko nam pozabiero. Jeszcze mu tam ciś. Wszystkiego.
Ale ja, ja Waldkowi to tak nie daję za darmo.
A to co, mi za darmo dajesz?
No.
Ja, za darmo, ty złodzieju.
No za darmo.
Sam mnie kasujesz nieźle.
To sobie właśnie ci to dopiero mogę, jak siano będziesz.
E, ty tam mi nie ten, ty mnie to jeszcze Władka zaraz będziesz malował.
A ogólnie to... No.
Bo straty tu są.
A ta pszenica to ci jakoś sypie, czy nie sypie nic?
No jeden zbiornik już mam z takiego kawałeczka.
Na jak cztery?
A bo tyś tam sypał jak głupi nawozu.
A nasiona to kupowałeś nowe, czy jak?
Nie. Już ja mam te same, już ja już ja mam z dziesięć roków i dalej rośnie.
Ja też mam chyba z dwadzieścia albo dziesięć lat już te nasiona i, i widzicie, pszenica u mnie sypała ponad dziesięć ton. To się dosie.
Ale to sąsiad, chyba już ostatni rok będę kupywał nowe nasienie. Zam, zamu, zamówię tam, przywiezą mi kurierem.
Wiesz, kupował? To może zamów mi też. Ja tej pszenicy trochę będę miał po ziemniakach.
No sąsiad, no to się musimy jakoś dogadać. Przy flaszce rano, wie, wieczorem siadnemy?
Albo nie, czterdzieści roku yy, zasieję tą, tą moją pszenicę.
Jak tam sąsiad uważasz? Ja to zamówię.
No.
Znaczy wiesz, nie wiem, bo jakoś razem coś tam na tych telefonach poklikamy, bo się na tym jeszcze tak nie znam. Tych technologia je.
Ja też. Ja nie wiem.
Jeszcze źle zamówimy i do tego, tego Staśka przywiezią, a nie do nas.
Ja dopiero złodziej, to większy złodziej jak Waldek.
No, w sumie racja.
Była tam John Deere sześć
A, powodzi się złodzieje. A kredyt to mają.
Jeździ, jeździ no tym traktorem w te i we w te.
A, pokazać musi, co on to nie ma. A na serwisie, a na serwisie co miesiąc siedzi.
Zobaczycie jak... No, ten John Deere.
A Vistula tu elegancko, Władek tu tego, trzydziestka też. Trzydziestką tam widzę sąsiad jakieś problemy masz ostatnio.
Wszystko okej.
Nie będziesz sprzedawał?
Okay. Chcesz kupić?
To, to, nie, ja tylko nie chcę tego. Bo to, to, to ja wiem, że to jest niesprawne. Co ty sąsiad?
To może, może że złoma.
Ty mnie tu sąsiad...
Ty, ale ta trzydziestka jednak jest niesprawna, dobrze mówi. Prosi se sąd przyjechać kosić.
Ja ci tam sąsiad nie ten, bo ty to tam może jakieś popsute, ja wiem, że ci się tam wszystko kleszczy, hamulce tam nie ma wcale. To nie ma jak mój Władeczek.
Ty się nie boję, we Władku to biegi to.
We Władku jest elegancko, wszystko chodzi. Malowany był.
Tylko nie.
Co tam? Co tam chciałeś gadać? Bo coś tam zaszuszczało na tym walkie-talkie.
Może hamulców nie ma.
A hamulcy nie ma.
Dobra, resztę ty se kosisz, wiecie, coś skosiłem.
Dobra. Biora se Władzia. Jadę na gospo z tym.
No zajadę.
Vistulę zostawię. Jest, so, sąsiad, zostaw mnie to proszę cię.
Majster kozięcz.
I ta- I tak już, ja i tak, ja i tak mam długi odcinek.
Ty, okej, ty
Jadę sobie na gospo z tym kapitalnie. Ale ciągnie z górki, o mój Boże! Sąsiad, to jest za duże, to do trzydziestki co możesz podpinać do Władka. Żeś mnie namówił.
jedziesz.
Dwu, dwukółkę żeś mi wziął i ja teraz muszę z takim ciężarem jeździć.
No a co? Trochę więcej spoli i co?
Taki mądry.
Już tu jeszcze jak ten odcinek nagrywasz, jak tu ciapek leci z tym. Z rotacyjnym.
Zaraz tam przyjdę. Czekaj, sąsiad, ja sobie na to nawrócę. Kapitalnie. Jezu, tu mam ciasno na tym gospodarstwie. No i widzowie, ciasno, ciasno. O, blisko było do uderzenia. Dobra. Władimirec niech se stoi, idę jeszcze tam sąsiada nakamerować. Bo tam elegancko robota mu idzie, kosi mi trawkę. O, słyszycie? Jak chodzi kosiarka? Ło Boże, napruty i to konkretnie. Sąsiad, wiesz, że nie wolno siadać po tym alkoholu do traktora? Ogólnie do pojazdu. O Boże, jeszcze mi nóżczu bez osłony, to może idź te z taką robotą. Jak ja cię tu mam nakamerować, jak tu mi ten... Jakieś tu ujęcia porobimy.
Władek nie da rady tak szybko jeździć z rotacyjnym, bo go zdusisz.
Ja, zdusisz, co ty mi tam godasz, człowiek.
Ja tu piątym jeszcze.
Ale tu masz dolinę niezłą, sąsiad. Woda ci tu będzie stała.
Witryny są.
Weźmy się tu za czym, jak dojedziesz tu do góry. Tym kapitalnym sprzętem. osiemdziesiątego piątego.
Ja nie mam czasu.
Sąsiad, Boże, nie po drodze, tak się nie jeździ, tak się tego nie robi. To trzeba... Co Boże, sąsiad, za czym się, proszę cię, za czym się, bo z widzami się chcę pożegnać. A już byłeś na odcinku, to się też byś pożegnał, a nie taka świnia z ciebie będzie. No za czym się tym, za czym?
Lat koszę, a mam dwadzieścia pięć.
O, stań tak, o, elega- wyłącz tę bahadeł, o. O, rocatyna z obrotów schodzi.
Uważaj, bo ci noże wystrzelą.
No, ja widzę właśnie bez osłony. No i dobra, widzowie, mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Ze mną był pan Rafał. Proszę się pożegnać.
Na razie.
Dziki sąsiedzie. No i tyle, zostawcie łapkę, komentarz, suba u Rafała, jak i u mnie. Do następnego, na razie, cześć.
Na razie. Pozdrów Kazie.